Cześć, ja jestem Kacper Szurek, a to trzydziesty piąty odcinek podcastu Szurkogadanie. W tym tygodniu przygotowałem dziewięć informacji powiązanych z bezpieczeństwem komputerowym. Jak zniszczyć reputację firmy przy pomocy funkcji wiki na GitHubie. Dlaczego menadżery haseł to skomplikowany kawałek technologii o prawidłowym rozpoznawaniu subdomen. Jak złośliwy serwer MySQL może pobrać dane od klienta. Co jest powodem rozpowszechniania złośliwego oprogramowania w sieci torrent? O meandrach języka P H P, jak to możliwe, że fałsz to prawda. A na koniec, jak działają ataki czasowe. Podcast ten można również znaleźć na Spotify oraz Google i Apple Podcast. Większość informacji do tego odcinka odnalazłem dzięki weekendowej lekturze zaufanej trzeciej strony. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał, rozważ zostawienie gwiazdki i recenzji w aplikacji Apple Podcast. Więcej informacji na temat bezpieczeństwa znajdziesz na naszej grupie od zera do pentestera na Facebooku. Zapraszam do słuchania. Git to system kontroli wersji. To dzięki temu narzędziu wiele programistów może pracować nad tym samym projektem, widząc wprowadzane przez siebie zmiany. GitHub to popularna platforma, która pozwala na hostowanie plików Gita, ale serwis ten posiada również dodatkowe funkcjonalności. Jedną z nich jest możliwość tworzenia stron wiki. Idea tego rodzaju podstron została zaczerpnięta z Wikipedii. Można je wykorzystywać do przetrzymywania dokumentacji, chociażby aby zademonstrować, jakie kroki należy podjąć, aby zainstalować daną aplikację. Ale ze stronami wiki wiąże się ciekawostka. GitHub pozwala bowiem na tworzenie tak zwanych prywatnych repozytoriów. Wtedy dostęp do kodu jest ograniczony, to znaczy mogą go widzieć i edytować jedynie osoby i organizacje, którym udzieliliśmy odpowiedniego dostępu. Ale czasami zdarza się, że po pewnym czasie chcemy wypuścić nasz projekt w świat. Wtedy to wystarczy zmienić widoczność projektu z prywatnego na publiczny i nasz kod będzie dostępny dla wszystkich. Tylko że tym samym zmienią się również ustawienia powiązane ze stronami wiki. W standardowej konfiguracji bowiem takie strony może edytować każdy zalogowany użytkownik GitHuba. A najczęściej nie jest to coś, na co chcemy pozwolić. Wyobraźmy sobie bowiem, że jesteśmy dużą firmą tworzącą oprogramowanie i nagle udostępniamy jeden z naszych projektów na zasadach open source. Po chwili na naszej Wikipedii powiązanej z tym projektem pojawiają się erotyczne zdjęcia i niewybredne komentarze. Co więcej, zazwyczaj nie będziemy świadomi takiej zmiany, a to dlatego, że standardowo serwis nie wysyła żadnych powiadomień na temat tego rodzaju zmian. Oczywiście zdjęcia to tylko przykład. Równie dobrze atakujący może zmodyfikować dokumentację tak, aby wykorzystać ją do ataków phishingowych, przekonując niczego nieświadomych użytkowników do instalacji złośliwego oprogramowania. Dlatego też, aby ustrzec się przed tego rodzaju wypadkami, należy przy każdym repozytorium zaznaczyć opcję, w której definiujemy, że tylko użytkownicy z uprawnieniami współpracowników mogą edytować daną treść. Na nieszczęście dla administratorów firmowych kont nie istnieje jeden główny przełącznik per konto. W każdym z repozytoriów ta opcja musi zostać zaznaczona indywidualnie.
MySQL to baza danych, która posiada pewną, mało znaną funkcję, która może zostać nadużyta w ciekawy sposób. Z bazą danych można się połączyć przy pomocy klienta. Wtedy to możliwe jest wysyłanie komend do serwera. Jedną z takich komend jest load data local infile. Pozwala ona na wysłanie do bazy plików w formacie C S V, na którego podstawie tworzona jest nowa tabela. Cała operacja wygląda mniej więcej tak. Klient wysyła komendę do serwera, w której to podaje nazwę pliku, a także nazwę wynikowej tabeli. Gdy użytkownik posiada odpowiednie uprawnienia, serwer odpowiada, prosząc klienta o podanie treści pliku. W odpowiedzi klient zwraca plik, którego żąda serwer. Takie jest standardowe działanie tej komendy. To znaczy serwer prosi o plik, którego nazwa została wcześniej przesłana przez klienta. Ale co w przypadku, gdy klient łączy się ze złośliwym serwerem, który nie do końca trzyma się tej procedury? Serwer może wtedy poprosić o dowolny plik, niekoniecznie ten wcześniej podany przez użytkownika. A co najciekawsze, klient mu ten plik zwróci, o ile oczywiście takowy obiekt istnieje w danym systemie. Ta funkcjonalność została wykorzystana do stworzenia honeypota. Honeypot to serwer, który symuluje działanie jakiegoś protokołu, w naszym wypadku MySQL-a. Jego głównym zadaniem jest wczesne rozpoznawanie zagrożeń. W internecie bowiem trwają nieustanne ataki. Wiele osób przeszukuje całą sieć w poszukiwaniu niezabezpieczonych serwerów, próbując się do nich włamać i wykraść dane. To samo tyczy się serwerów MySQL. Jeżeli przez przypadek albo błędną konfigurację udostępniony zostanie taki serwer i możliwy będzie do niego dostęp z zewnątrz, istnieje spora szansa, że prędzej czy później dojdzie do włamania. Cały koń trojański dla atakujących działa zatem następująco. Honeypot nasłukuje na porcie trzy tysiące trzysta sześć, akceptując każdy login i hasło jako prawidłowy. Atakujący łączy się z takowym serwerem. W tym momencie serwer czeka, aż przesłana zostanie komenda load data. Wtedy to podmienia nazwę pliku na etc shadow, czyli plik, w którym znajdują się hasła użytkowników. Jeżeli atakujący prześle ten plik, nasz serwer sprawdza, czy możliwy jest dostęp po S S H. W przypadku twierdzącej odpowiedzi przystępujemy do łamania haseł przy pomocy ataku słownikowego. Jeżeli ustawione hasło było słabe, możliwe jest zalogowanie się na serwer atakującego. Tak to atakujący staje się ofiarą, a to wszystko przy pomocy mało znanej funkcjonalności. Wychodzi zatem na to, że łączenie się przy pomocy klienta z zewnętrznymi, niekontrolowanymi przez nas serwerami MySQL nie jest takie bezpieczne, jak mogłoby się wydawać. A wszystko przez to, że klient ufa komendom przesyłanym przez serwer. Używanie menadżerów haseł w dzisiejszych czasach to konieczność. Ciężko mi sobie bowiem wyobrazić, że każdy z nas jest w stanie zapamiętać dziesiątki losowych i skomplikowanych haseł do różnych serwisów internetowych. A myślę, że nikogo nie trzeba przekonywać, jak ważne jest posiadanie różnych haseł do różnych witryn. Zwłaszcza w dzisiejszych czasach, kiedy to praktycznie co miesiąc dowiadujemy się o różnorakich wyciekach danych. Ale stworzenie nowego menadżera haseł nie jest takie proste, pomimo iż idea wydaje się być nieskomplikowana. Na każdym kroku bowiem na programistów czekają różne niespodzianki. Weźmy chociażby funkcjonalność autouzupełniania.
To dzięki niej, wchodząc na konkretną stronę, pole z loginem i hasłem jest automatycznie wypełniane przez manager. Dzięki temu nie musimy ręcznie kopiować i wklejać hasła, a wystarczy jedynie kliknąć w guzik zaloguj. Jest to bardzo fajne rozwiązanie z punktu użyteczności, ale co z bezpieczeństwem? Jak bowiem taka funkcja działa pod spodem? Narzędzie musi pobrać adres strony, na której jest obecnie użytkownik, a następnie porównać je z listą witryn zapisanych w swojej bazie. Jeżeli znajdzie trafienie, musi następnie przeprocesować kod H T M L w poszukiwaniu odpowiedniego pola, a następnie wypełnić go zapisanymi danymi. Tylko że porównywanie domen to nie jest taka prosta sprawa. Musimy tutaj bowiem wziąć pod uwagę subdomenę. Czy bowiem witryna a google kropka com to to samo co b google kropka com? Sprawa robi się tym bardziej skomplikowana, jeżeli weźmiemy pod uwagę serwisy umożliwiające swoim klientom korzystanie z tej samej domeny. Wyobraźmy sobie bowiem platformę sprzedażową, w której każdy z nas może utworzyć nowy sklep. Jest on momentalnie widoczny pod adresem nasz sklep kropka strona ze sklepami kropka local. Jak taką domenę będzie traktował nasz manager? Czy wypełni nasz login i hasło tylko na subdomenie nasz sklep, a może także na każdej innej w obrębie strona ze sklepami local? W tym drugim wypadku jest to niebezpieczne, ponieważ w taki sposób może dojść do wycieku danych. Wystarczy bowiem, że atakujący założy sklep pod nazwą atakujący kropka strona ze sklepami kropka local, a następnie prześle nam link do takowego sklepu. Jeżeli manager haseł nieodpowiednio obsługuje subdomeny i traktuje wszystkie jako takie same, automatycznie uzupełni nasz login i hasło w polu kontrolowanym przez witrynę atakującego. W momencie pojawienia się hasła w polu tekstowym, atakujący przy pomocy kawałka kodu JavaScript może wysłać te dane na swój serwer. I to wszystko bez naszej interakcji. Dlatego też, jeżeli jesteś właśnie w trakcie tworzenia własnego rozwiązania do przechowywania haseł, może Cię zainteresować projekt Public Suffix. Zawiera on listę wszystkich sufiksów, czyli domen, które pozwalają na rejestrację subdomen. Rozpatrując to na przykładzie, w Polsce możemy kupić domenę w obrębie domeny regionalnej. Chociażby nasza nazwa kropka kraków kropka p l czy też nasza nazwa kropka warszawa kropka p l. Lista ta może pozwalać na lepsze zarządzanie subdomenami. Czy zatem warto korzystać z autouzupełniania? Co o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. Autor Notepad plus plus opublikował niedawno oświadczenie, w którym zapowiedział, że nowe wersje tego popularnego edytora tekstu nie będą podpisywane przy pomocy mechanizmu authenticode. Co to oznacza dla normalnych użytkowników Windowsa? W tej platformie każdy plik wykonywalny, czyli plik z rozszerzeniem exe, może być przez twórcę podpisany odpowiednim certyfikatem. Certyfikat taki wydają odpowiednie instytucje za odpowiednią opłatą. One to mają za zadanie odpowiednio sprawdzić naszą tożsamość, upewniając się, że my to my, czyli czy posiadamy prawa do nazwy, którą chcielibyśmy podpisywać pliki. Chodzi bowiem o to, aby uniknąć sytuacji, w której losowa osoba mogłaby podpisywać pliki na przykład jako Microsoft. Autor uzasadnia swoją decyzję tym, iż certyfikaty są względnie drogie. Dodatkowo nie mógłby on podpisywać swoich plików jako Notepad plus plus.
ponieważ nie posiada on zarejestrowanej działalności gospodarczej pod takową nazwą. Firmy certyfikacyjne zatem nie są w stanie zweryfikować, czy dany podmiot posiada uprawnienia do posługiwania się taką nazwą. Dla użytkowników końcowych oznacza to żółte okienko z informacją, czy chcesz zezwolić tej aplikacji pochodzącej od nieznanego wydawcy na wprowadzenie zmian na tym urządzeniu. Jak zatem sprawdzić, czy pobrany przez nas instalator jest prawdziwym instalatorem Notepad plus plus? Autor programu zaleca sprawdzanie haszy S H A dwieście pięćdziesiąt sześć dostępnych na podstronie z instalatorem. Jeżeli wszystko się zgadza, oznacza to, że oprogramowanie po drodze nie zostało zmodyfikowane przez żadne zewnętrzne podmioty i zostało wydane przez samego autora. Ale czy aby na pewno? W komentarzach na Reddicie wywiązała się ciekawa dyskusja na ten sam temat. Mowa tam o jednym specyficznym problemie, którego nie wzięto tutaj pod uwagę. Jeżeli bowiem ktoś byłby w stanie podmienić instalator na oficjalnej stronie rozwiązania, nic nie stoi na przeszkodzie, aby podmienił również hasze S H A dwieście pięćdziesiąt sześć, które się tam znajdują. W takim wypadku potencjalny użytkownik, pomimo dochowania wszelkiej staranności i sprawdzenia pliku przed uruchomieniem, mógłby zostać zainfekowany potencjalnie złośliwym oprogramowaniem. W przypadku podpisanych plików takie ryzyko jest nieco mniejsze. Dlaczego? Obecnie bowiem większość certyfikatów nie jest dystrybuowana w formie plików, a w formie fizycznej karty kryptograficznej. Podpis jest tam przechowywany w bezpieczny sposób i bardzo trudne jest wydobycie takiego podpisu z takiej karty. Autor podczas tworzenia instalatora musi tylko na kilka minut podpiąć taką kartę do czytnika podłączonego do komputera, a następnie podać swój kod PIN służący do odblokowania rozwiązania. Następnie następuje podpisanie pliku, a karta może zostać schowana chociażby do portfela. Jak widać, w takim rozwiązaniu okienko czasowe, w którym atakujący mógłby nadużyć certyfikatu, jest dużo krótsze. Czy zatem nie istnieją inne, tańsze rozwiązania? Inni komentujący przekonują do używania G P G, który również może służyć do podpisywania plików. Tutaj jednak, ponownie jak w przypadku dystrybucji haszy, użytkownik, chcąc sprawdzić poprawność podpisu, musi najpierw pobrać klucz publiczny podpisującego. Lista takich prawidłowych kluczy nie jest bowiem dostępna w standardowej instalacji Windowsa. Dodatkowo osobno należy pobrać oprogramowanie służące do weryfikacji podpisów, ponieważ ono również nie jest w standardzie wspierane przez system operacyjny. Inną możliwością jest publikowanie haszy w kilku miejscach, czyli oprócz strony publikacja tych samych haszy na GitHubie i innych portalach. Ale sprawdzanie haszy w kilku miejscach jest uciążliwe z punktu widzenia użytkowników. Czy zatem podjęta przez autora decyzja jest prawidłowa? Czy na świecie nie znalazła się żadna firma, która byłaby w stanie zafundować autorowi taki certyfikat za darmo? Wszak Notepad plus plus jest używany przez spore grono użytkowników. Co o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzach.
Dla twórców złośliwego oprogramowania samo stworzenie narzędzia to dopiero połowa sukcesu. Należy je jeszcze odpowiednio rozdystrybuować, czyli sprawić, aby pojawiło się na komputerze użytkowników. Oczywiście można wykorzystywać różnego rodzaju podatności i błędy w przeglądarkach i systemach operacyjnych, ale takie ataki nie są zbyt częste. Znacznie prostsze i bardziej efektywne jest przekonanie użytkownika do uruchomienia danego pliku. Ale jak przekonać kogoś do wykonania takiej akcji? Wszystko zależy od grupy docelowej. Może istnieje grono osób, które często uruchamia pobrane z internetu pliki wykonywalne? O kim mowa? O osobach, które ściągają nielegalne wersje programów i gier. Takie to osoby przeszukują różne fora i witryny w poszukiwaniu danych, które je interesują. Można do tego celu używać również protokołu torrent, czyli metody dystrybucji plików, w której to nie ściąga się danych z jednego głównego serwera, ale od różnych osób, które akurat posiadają dany zasób. Aby rozpocząć przygodę z tym formatem, należy posiadać plik torrent, w którym to zdefiniowane są niezbędne informacje, takie jak zawartość archiwum czy też sumy kontrolne plików. Istnieje wiele stron, które udostępniają takie pliki. Istnieją one na pograniczu prawa. Wszak same metadane to nie dane chronione prawami autorskimi, a sama treść nie jest przechowywana na tych witrynach, ale przez samych użytkowników. Zdają sobie z tego sprawę przestępcy, którzy postanowili nadużyć ten mechanizm. Na stronach trackerów udostępniają pliki podszywające się pod popularne oprogramowanie i filmy. Po ściągnięciu takiego materiału i jego uruchomieniu użytkownik proszony jest o podanie loginu i hasła do serwisu. W ten sposób twórcy malware'u mogą rozpowszechniać swoje oprogramowanie dalej, korzystając z czyjegoś konta. Dla większości użytkowników bowiem konta, które zostały założone kilka dni temu, nie są zbyt wiarygodne. Co innego jednak, gdy materiał opublikuje osoba z wieloletnim stażem. Ale to nie wszystko. Następnie taki złośliwy plik uruchamia tak zwany clicker. Jest to program, którego głównym celem jest symulowanie kliknięcia w różne elementy na ekranie użytkownika. Ale po co ktoś chciałby stosować takie oprogramowanie? Odpowiedź jest prosta. Dla pieniędzy. Dalej bowiem na komputerze ofiary instalowane są różnego rodzaju downloadery oferowane przez programy partnerskie. Schemat działania tego rodzaju firm jest prosty. Załóżmy, że jesteś twórcą jakiegoś programu. Masz sporo pieniędzy i chciałbyś go wypromować wśród nowych użytkowników. Kontaktujesz się więc z siecią reklamową w celu zawiązania umowy. Ta to sieć gwarantuje ci nowe instalacje twojego programu, a w zamian ty będziesz płacił za każdą taką instalację odpowiednią sumę pieniędzy. Potem ta sieć reklamowa nawiązuje współpracę z innymi twórcami popularnych, darmowych programów. Oni to w swoich instalatorach dodają odpowiedni kod. Dzięki temu podczas instalowania darmowego oprogramowania oprócz niego użytkownik końcowy otrzymuje propozycję instalacji dodatkowych narzędzi. Jeżeli się na nie zgodzi, twórca otrzymuje za każdą taką instalację dodatkowe pieniądze. Tylko że w tym schemacie użytkownik musi wyrazić zgodę na taką instalację.
Zazwyczaj polega ona na kliknięciu w przycisk zezwalam, instaluj czy też dalej. I to właśnie po to przestępcy najpierw uruchamiają swojego klikera. On to monitoruje wszystkie nowo tworzone okna i klika w odpowiednie ekrany tak, aby oprogramowanie zostało zainstalowane na komputerze użytkownika bez jego zgody. W taki oto sposób przestępcy zarabiają na osobach, które ściągają i uruchamiają nie do końca legalne rzeczy z internetu. Facebook nie tak dawno załatał błąd, który pozwalał na sprawdzenie, czy naszą stronę internetową odwiedziła konkretna osoba, która jest obecnie zalogowana do Facebooka. Na pozór tego rodzaju podatności to nic złego. Wszak sam Facebook wie, że my, będąc na niego zalogowanymi, odwiedziliśmy daną witrynę. Używa potem tego rodzaju informacji do wyświetlania targetowanych reklam. Tylko że tym razem to twórca witryny uzyskiwał tego rodzaju informacje. Może ten przypadek nie jest spektakularny, ale przychodzi mi tutaj do głowy inny, podobny. Tyczył się on serwisu LinkedIn, czyli narzędzia używanego głównie przez rekruterów i osoby szukające pracy. Jest to więc taki Facebook dla pracowników. Każdy użytkownik może opisać swoje życie zawodowe, umiejętności i projekty. Równocześnie firmy szukające pracowników mogą się do nas zgłosić z propozycją pracy. Jedną z dodatkowych płatnych funkcjonalności jest opcja pozwalająca na sprawdzenie, kto odwiedził nasz profil. Widzimy wtedy, które firmy i konkretne osoby wchodziły na nasz profil. Wiemy, czy może ktoś jest zainteresowany naszą pracą i poczynaniami. Ogółem tego rodzaju dane są w szczególnych przypadkach bardzo wartościowe. Ktoś jednak postanowił nadużyć ten mechanizm. W jaki sposób? Na swojej stronie internetowej umieścił niewidoczny gołym okiem piksel, który to miał wyświetlać stronę LinkedIna. Na pierwszy rzut oka wydaje się to bezsensowne. Po co ktoś miałby wyświetlać stronę, która nie będzie dla nikogo widoczna? Wszak piksel jeden na jeden to zdecydowanie za mało, aby coś dojrzeć. Ale nie o to chodziło w całym tym mechanizmie. Umieszczając niewidoczną podstronę prowadzącą na nasz profil, sprawialiśmy, że każdy, kto odwiedzał naszą stronę, równocześnie odwiedzał nasz profil na LinkedInie, a jeżeli był tam zalogowany, jego dane były zapisywane w bazie serwisu. A ponieważ płatni użytkownicy mogli sprawdzić, kto przeglądał ich profil, nagle uzyskiwaliśmy dostęp do imion i nazwisk osób, które nie tylko odwiedzały nasz profil, ale także naszą stronę internetową. A to wszystko bez ich interakcji czy też zgody. Wystarczyło tylko, że byli zalogowani na LinkedInie. Jak więc widzicie, błędy tego rodzaju mogą mieć różne konsekwencje w zależności od serwisu, na którym występują. A teraz o meandrach języka P H P. W sieci pojawił się opis podatności, w której to dzięki literówce możliwe było zdalne wykonanie kodu na serwerze. Ale jak do tego doszło?
W pewnym momencie programista sprawdzał dane podane przez użytkownika. Gdy nie spełniały one pewnych warunków, zwracany był fałsz, tak aby funkcje, które bazowały na tym sprawdzeniu, wiedziały, że cała operacja się nie powiodła, tylko że programista chciał zwrócić fałsz. W rzeczywistości jednak zwracał prawdę. Ale jak to możliwe? W P H P za fałsz służy słowo kluczowe false. W tym kawałku kodu zostało ono błędnie zapisane jako flase. Ale jak to możliwe, że taki ciąg został potraktowany jako prawda? P H P dość luźno podchodzi do typów danych. Generalnie można założyć, że język jest w stanie przekonwertować każdy typ danych podany przez użytkownika na taki, aby pasował do bieżącego kontekstu. W kontekście instrukcji warunkowej if P H P oczekuje prawdy albo fałszu. Tutaj jednak otrzymał stałą flasę. A jak można wyczytać w dokumentacji, tylko pusty ciąg znaków albo zero jest rzutowany na fałsz. Wszystko inne jest prawdą. Dlatego też if flase daje nam prawdę. Należy jednak zwrócić uwagę, iż w standardowej konfiguracji programista otrzyma zawiadomienie o próbie użycia niezdefiniowanej wcześniej stałej. W dużym serwisie jednak taka uwaga może być łatwo przeoczona. Nie od dziś wiadomo, że spora część serwisów internetowych zarabia na wyświetlaniu reklam. Czasy, gdy każdemu z nas wyświetlały się te same reklamy, już dawno minęły. Reklamodawcy zdali sobie sprawę, że wyświetlanie tych samych przedmiotów dla wszystkich jest stratą pieniędzy. Dużo lepsze rezultaty przynosi inne podejście do tematu, czyli targetowanie reklam. Tutaj na podstawie działalności danej osoby w internecie proponuje się jej takie materiały, które mogą być powiązane z jej zainteresowaniami czy też marzeniami. Ale żeby wiedzieć, co wyświetlać, trzeba na jakiejś podstawie rozpoznawać użytkownika. Jednym ze sposobów jest używanie rozmiaru okna przeglądarki. Każda strona bowiem może pobrać wielkość naszego okna. Może nam się wydawać, że taka informacja nie jest istotna, ale to błąd. Wiele osób ma różne wielkości monitorów, co przekłada się na różne wielkości stron. A jeżeli dzięki temu można podzielić użytkowników na dziesięć mniejszych grup, reklamodawca jest dziesięć razy bliżej zidentyfikowania danego użytkownika. Firefox postanowił ukrócić tą praktykę, wprowadzając nowość do swojej przeglądarki. Teraz, za każdym razem, gdy użytkownik będzie modyfikował rozmiar okna, będzie ono automatycznie rozszerzane do wielokrotności prostokąta dwieście na sto pikseli. Będzie to rozwiązane poprzez automatyczne dodawanie szarego pola dookoła strony internetowej. Dla użytkowników będzie to zatem kosmetyczna zmiana. Po prostu w pewnych miejscach będzie widoczne dodatkowe szare tło. Reklamodawcy jednak będą widzieli szerokość zaokrągloną do rzędu setek, a to znacząco zmniejsza dokładność targetowania.
Ostatnia wiadomość na dzisiaj. Atak czasowy to atak, w którym intruz usiłuje skompromitować system poprzez analizę czasu wymaganego do wykonania danej operacji. Dzięki pomiarom czasu wymaganego do odpowiedzi na poszczególne zapytanie możliwy jest przeciek informacji z systemu. Na początku może się to wydawać jako coś trudnego i nierealnego do przeprowadzenia w rzeczywistości. Dlatego spróbujmy to rozpatrzyć na przykładzie. Załóżmy, że posiadamy stronę, która pozwala na wyszukiwanie artykułów na podstawie ich tytułu. Dodatkowo artykuł może być publiczny, a także ukryty. Wtedy nie jest widoczny dla wszystkich użytkowników, a tylko dla jego twórcy. W wyszukiwarce oprócz liter możliwe jest wykorzystanie pytajnika, który oznacza dowolną jedną literę. Na początku należy zdefiniować przedziały ufności. Najpierw sto razy wykonujemy zapytanie, w treści podając fragment tytułu ukrytego postu i notujemy jego czas odpowiedzi. Następnie powtarzamy czynność, tym razem używając wyrazu, który nie istnieje w naszej bazie. Dla uproszczenia zakładam tu tylko, że baza zawiera tylko jeden rekord. Po przepuszczeniu tych czasów przez odpowiedni algorytm powinniśmy otrzymać przedziały czasowe. One to definiują z odpowiednim prawdopodobieństwem, bazując na czasie odpowiedzi serwera, czy post o podanym tytule istnieje w bazie danych. Jeżeli czasy są bardzo zbliżone, najprawdopodobniej dana strona nie jest podatna na tego rodzaju atak, albo też okoliczności i warunki zewnętrzne nie pozwalają na jego przeprowadzenie. Każde bowiem odchylenie od normy, chociażby wydłużony ping, może podważyć bieżące rezultaty. Jeżeli jednak widoczna jest różnica w czasie odpowiedzi, można przystąpić do dalszej analizy, tym razem próbując odgadnąć tytuł nieznanej nam wiadomości. Najpierw rozpoczynamy od wyznaczenia długości takiego tytułu. Jak się do tego zabrać? Używając pytajników. Każdy pytajnik to jedna litera. Powtarzamy więc procedurę obliczania czasu żądania, za każdym razem dodając dodatkowy pytajnik. Jeżeli mamy szczęście, w pewnym momencie zauważymy różnicę w czasie odpowiedzi. W taki sposób odgadliśmy długość tytułu. Teraz pora na sprawdzenie każdej litery po kolei. Zamieniamy więc pierwszy pytajnik na literę A, potem na B, C i tak dalej. I znowu, w pewnym momencie powinniśmy zauważyć różnicę w odpowiedzi. Przez to wiemy, że najprawdopodobniej na tym polu obecna jest właśnie ta litera. Kontynuujemy więc nasze poszukiwanie, zmieniając kolejny pytajnik w kolejności ponownie na litery A, B i C. Oczywiście opisuję tu bardzo uproszczony przypadek, gdy w bazie istnieje tylko jeden rekord. Więcej informacji na ten temat można znaleźć we wpisie autora publikacji. Ja chciałem tu tylko przedstawić podstawy tego rodzaju ataku. I to już wszystko w tym odcinku. Zapraszam do komentowania i subskrypcji kanału Kacper Szurek na YouTube. A my widzimy się już za tydzień. Cześć!